Cześć, ja jestem, wiecie kim, ja jestem człowiekiem, a dzisiaj wam pokażę, jak odinstalować do O B S-a. Jeżeli oczywiście em, chcecie zachować swoje ustawienia, które macie, no to wiecie, no to tam też taka będzie opcja zachowania waszych ustawień. No to klikacie sobie tutaj odinstaluj program, no i tutaj sobie wybieracie O B S Studio i tutaj prawym przyciskiem naciskacie i tutaj odinstaluj lub tam zmień. Potem tam będziecie musieli potwierdzić, że tak, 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 że tam chcemy, no wiecie, o co mi chodzi, co nie. Potem trzeba chwilkę poczekać. Em, tutaj teraz wiecie, em, to jest to właśnie to okno od instalowania. I tutaj, em, macie, jak chcecie zachować wasze ustawienia, no to musicie tutaj, em, no po prostu, żeby to było tylko zaznaczone, a nie to. A jak nie chcecie zachować waszych ustawień, to musicie też to zaznaczyć. Ale ja chcę zachować, więc sobie un-, uninstall, co nie? No i w sumie już się nam uninstaluje. No, za chwilę będzie poradnik, jak zrobić... No i tutaj po prostu close. Za chwilę będzie poradnik, jak zrobić... Yy, znaczy zainstalować tego O B S-a. Nara!